Szanowni Państwo, witamy ponownie po dwutygodniowej przerwie z zestawem, z grupą, z pewną ilością informacji zza oceanu. Przechodząc teraz już do tematu, pierwszy artykuł jest z 18 stycznia. Jest to wiadomość podana przez Redacted News. Wiadomość dotycząca ciekawej sytuacji, która wydarzyła się na Światowym Forum Ekonomicznym. Tematem tego właśnie tej wiadomości jest treść. Zauważcie, Światowe Forum Ekonomiczne, czyli World Economic Forum, WEF, naprawdę właśnie tak powiedziało. Klaus Schwab szczerze myśli, że jesteś głupi. No ten tytuł może być troszkę taki zagadkowy, ale w treści tego artykułu, z treści tego artykułu zobaczycie Państwo, o co chodziło tutaj redaktorce i redaktorowi, bo to jest małżeństwo, które prowadzi The Redacted News. Uważasz, że gospodarka jest zła? Nie masz racji i masz się dobrze. To właśnie mówi Światowe Forum Ekonomiczne. Przedstawiając swój nowy sposób pomiaru gospodarki. Jeśli nie możesz zapłacić za artykuły spożywcze, po prostu policz poziom inkluzywności i ekologii swojego kraju, a poczujesz się lepiej. No prawda, genialny pomysł, genialne takie w skrócie, w pigułce streszczenie tego artykułu. Podczas Światowego Forum Ekonomicznego w Davos stwierdzono, że ty jesteś w porządku. Ekonomia nie jest w złym stanie. I jeśli ty masz jakieś problemy, to to jest w twojej głowie. Ty masz się dobrze. Jeśli myślisz, że ekonomia jest w złym stanie, to jest kłamstwo. Oni nie zniszczyli żadnej ekonomii. To wszystko tylko służy wzniecaniu paniki i jest wymysłem. Zamknij się i przestań protestować. No bardzo ładny, <laughs> bardzo ładny przekaz do ludności świata. My przecież mamy różnorodność. My mamy włączenie. My tobie pokażemy. To jest to, co Światowe Forum Ekonomiczne chce, byś myślał. Redaktorka została zdruzgotana po otrzymaniu tego raportu, to się nazywa news release, który za chwilę będzie omawiała. Prawie, jak to określiła, że jej szczęka wypadła. Jest to nowy raport pomiarów jakości wzrostu w nowej erze ekonomii. Ile trzeba mieć też, faktycznie tak się zastanawiałem, tłumacząc to, ile trzeba mieć pomysłu, żeby <laughs> taki raport, tak go nazwać. Nowy raport pomiarów jakości wzrostu w nowej erze ekonomii. No i co tam jest w tym raporcie? W tymże raporcie fachowcy w Davos stwierdzają, że wszystko jest źle, że jest złe, ale zamiast ekonomia jest super dobra. Zamiast tego wszystkiego, pomimo tego wszystkiego, ekonomia jest super dobra. Kiedy popatrzysz na wskaźniki takie jak inkluzywność, zrównoważony rozwój i cele odpornościowe. Nie masz jak zapłacić rachunków i coraz trudniej ci żyć, ale masz dosyć jedzenia na dzisiaj. Światowe Forum Ekonomiczne podaje tutaj nowe ramy, jak mierzyć ekonomię, biorąc pod uwagę holistyczne, można by to określić całościowe podejście do produktu krajowego brutto z równoległą analizą jakości wzrostu w 107 ekonomiach, w 107 krajach, które poddano tym badaniom. Raport ten zaznacza wyraźnie spowolnienie ekonomii przewidywane do najniższego spadku w roku 2030 pośród ciągłych geopolitycznych i ekonomicznych wstrząsów. Geniusze z Davos podali także nową rzecz nazwaną Future Growth Initiative, inicjatywa przyszłego wzrostu. Jest to dwuletni program, który ma na celu zidentyfikowanie jak najlepszych dróg do wybalansowania, do wyrównania wzrostu, innowacyjności, inkluzywności, zrównoważonego rozwoju i celów odpornościowych. My wcale nie potrzebujemy matematyki, tak mówią, gdyż ona mówi nam wyraźnie, jaka jest ekonomia. Ale nie będzie już tak źle z tą ekonomią, kiedy uwzględnisz chociażby inkluzywność do tego podliczenia, do tych analiz, o których wspomniałem. Jest to nazywana przez Bidena, przez prezydenta Stanów Zjednoczonych, nowa matematyka.
Także mając obecnie tragiczną ekonomię, używając tej nowej matematyki, jest pięknie. Dalej w treści artykułu w czwartej minucie, drugiej sekundzie, co Państwo możecie sobie odtworzyć, bo link do tego artykułu podam zaraz po przeczytaniu, po zapoznaniu Państwa z tym materiałem. Będziecie mogli sobie całość tego odsłuchać już po angielsku. I w czwartej minucie, w drugiej sekundzie właśnie podana jest definicja inkluzywności. Tak więc, kiedy ekonomia tego kraju, twego kraju, leży i kwiczy, ty powinieneś czuć się lepiej, kiedy twoje państwo robi rzeczy w temacie inkluzywności i zrównoważonego rozwoju. Ponieważ popatrz, jak oni to wszystko wyliczyli w punktach. Światowa ekonomia jest według tych geniuszy w połowie drogi w odniesieniu do innowacyjności, która ma 54,2 punkta, inkluzywności, która ma 55,9 punkta, zrównoważonego rozwoju 46,8 punktów wykazanych w tym badaniu i celów odpornościowych 52,8 punkta. Oczywiście to było robione w tych 107 wcześniej wspomnianych ekonomiach. Jak oni to policzyli, jest czymś obłędnym faktycznie. Podali tabelkę wymagań do stosowania przy podliczaniu punktów. Ma to służyć ukazywaniu opinii publicznej, że pomimo bardzo złej sytuacji ekonomicznej, te czynniki mające udział w ekonomii według nowej matematyki powodują, że całościowo jest bardzo dobrze. Więcej posłuchajcie sobie Państwo w tym materiale. Link podaję pod tą wiadomością. Druga wiadomość podana przez The Truth Press. Światowa Organizacja Zdrowia WHO przygotowuje się na prawdopodobną światową pandemię 20 razy bardziej śmiercionośną niż COVID. No, coś się szykuje na pewno, bo na pewno nie pozostawią tego tak w takiej formie, w jakiej jest przez ostatni rok. Przygotowują się do jakiejś ważniejszej operacji. Zobaczmy, cóż to The Truth Press podaje.
Dyrektor generalny Światowej Organizacji Zdrowia WHO Tedros Ghebreyesus wezwał kraje do podpisania traktatu pandemicznego tej organizacji, aby świat mógł przygotować się na chorobę X. 2 tygodnie temu ukazaliśmy to wyjątkowe indywiduum, jak chętnie odpowiadało dziennikarzowi australijskiego w tym właśnie temacie. Dziennikarz chciał się dowiedzieć coś więcej, ponieważ to była konferencja na temat tej choroby X, na którą pan Tedros się właśnie udawał. Oczywiście, kto nie widział, to może zobaczyć sobie 2 tygodnie temu na naszym kanale, jak pan Tedros odpowiedział szczegółowo na wszystkie pytania dziennikarza. Kontynuuję dalej z tym artykułem. Ghebreyesus, przemawiając w środę 24 stycznia przed publicznością na Światowym Forum Ekonomicznym w Davos, wyraził nadzieję, że do maja kraje osiągną porozumienie w sprawie pandemii, aby zająć się tym wspólnym, jak to określił, wrogiem. Choroba X to hipotetyczny wirus, w cudzysłowie zastępczy, który jeszcze nie powstał, ale naukowcy twierdzą, że może być 20 razy bardziej śmiercionośny niż COVID-19. No ciekawe, jak to naukowcy wiedzą, skoro jeszcze nie powstał, że może być 20 razy bardziej śmiercionośny. Coś wiedzą więcej, niż się może wydarzyć. Jak wynika z komunikatu prasowego WHO z 2022 roku, dodano go do krótkiej listy patogenów do badań WHO w 2017 roku, które mogą spowodować, w cudzysłowie, poważną międzynarodową epidemię. Oj, musimy się bać. Ghebreyesus powiedział, że COVID-19 był pierwszą chorobą X, ale ważne jest, aby przygotować się na kolejną pandemię. Są rzeczy, o których nie wiadomo, które mogą się wydarzyć, a wszystko, co się wydarzy, jest kwestią tego, kiedy, a nie czy, więc musimy mieć miejsce na takie zdarzenia. W przypadku chorób, których nie znamy. Powiedział właśnie Ghebreyesus, czyli nasz słynny Tedros, dyrektor WHO. Straciliśmy wiele osób, no, w domyśle podczas COVID, ponieważ nie mogliśmy sobie z nimi poradzić. No ciekawe stwierdzenie pana dyrektora WHO, powiedział Ghebreyesus podczas globalnej konferencji. Można było ich uratować, ciekawe, ale nie było miejsca. Nie było wystarczającej ilości tlenu. Jak zatem stworzyć system, który będzie można rozbudowywać, gdy zajdzie taka potrzeba? Widzimy, o co chodzi, tak? Powiedział, że wspólna reakcja za pośrednictwem traktatu pomoże światu lepiej zareagować na kolejną epidemię.
Dalej ten artykuł jeszcze, powiedzmy sobie, dwa razy tyle jest tej treści, którą przedstawiłem Państwu. Warto sobie posłuchać to, ewentualnie przetłumaczyć, jeśli ktoś ma chęć. Polega to na tym samym. Zachęcanie do czegoś, co może naprawdę człowieka, co może naprawdę narody uwikłać. Zakończenie tego artykułu no nie napawa zbytnim optymizmem. Jest to wypowiedź republikanina Tim Burchetta, republikanina ze stanu Tennessee, który powiedział na majowej konferencji prasowej, to już było sporo miesięcy temu, jak widać: Traktat pandemiczny Światowej Organizacji Zdrowia jest bardzo niejasny, wpływa na naszą suwerenność i można go wykorzystać, aby powiedzieć Amerykanom, jakiego rodzaju opieki zdrowotnej potrzebują w przypadku globalnej pandemii. Właśnie, muszą mieć powiedziane przez WHO, jakiego rodzaju opieki zdrowotnej ludzie potrzebują na świecie. Zastanówcie się Państwo sami nad tym artykułem, bo coś się na pewno szykuje w tej dziedzinie, dlatego informujemy. Pod spodem podaję link do całego tego materiału przekazanego przez Truth Press. I proszę Państwa, żeby nie było tak tylko z terenów Ameryki i Kanady, to to, co się dzieje na Ukrainie, ale widziane oczami Amerykanów i Kanadyjczyków. Bardzo ciekawy artykuł z 29 stycznia opublikowany przez Citizen Frank, CF. Tytuł tego artykułu: Ukraina stwierdza, że urzędnicy ukradli, <laughs> słuchajcie Państwo, ukradli 40 milionów dolarów przeznaczonych na zakup broni na wojnę z Rosją. Urzędnicy ukradli 40 milionów dolarów przeznaczonych na zakup broni na wojnę z Rosją. No, można by powiedzieć, że to jest fałszywka, ale niestety to jest prawda, ponieważ to są dane z samej Ukrainy. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy podała, że pracownicy ukraińskiej firmy zbrojeniowej spiskowali z urzędnikami Ministerstwa Obrony w celu zdefraudowania prawie 40 milionów dolarów przeznaczonych na zakup 100 tysięcy pocisków moździerzowych na wojnę z Rosją. No to nie jeden pocisk, nie 20, 100 tysięcy pocisków. Tutaj na zdjęciu, które umieściłem, Państwo widzicie te pociski.
SBU, czyli ta Służba Bezpieczeństwa Ukrainy, poinformowała późną sobotą, czyli niedawno, że zarzuty postawiono 5 osobom, a jedną zatrzymano podczas, ciekawe, próby przekroczenia granicy z Ukrainą. Taki patriota, taki wojskowy, pracownicy ukraińskiej firmy zbrojeniowej, tak? I urzędnicy Ministerstwa Obrony. Jedna z tych osób próbowała przekroczyć granicę z Ukrainą. Próbowała, to znaczy, że chyba nielegalnie. Jeśli uznają się za winnych, grozi im do 12 lat więzienia. Jeśli zostaną oczywiście uznani za winnych, jeśli uznają się, może się przyznają. Dochodzenie wszczęto w czasie, gdy Kijów próbował ukrócić korupcję, próbując przyspieszyć swoje członkostwo w Unii Europejskiej i NATO. Urzędnicy obu bloków domagali się szeroko zakrojonych reform antykorupcyjnych, zanim Kijów będzie mógł do nich przystąpić. No widzimy wyraźnie, jak Kijów tą korupcję usuwa. Dali jeden przykład być może z tysięcy, które się dzieją codziennie, bo słyszymy w różnych mediach, podawane są dane i informacje na temat korupcji, na temat prywatnych zakupów, na temat zakupów pałacy w Niemczech, na temat zakupu jachtów przez Zełenskiego, prezydenta Ukrainy, za miliony, miliony, miliony dolarów. Ciekawe, skąd on to wszystko bierze, prawda? A tutaj państwa są zmuszane wręcz pod pozorem pomocy sierotce Marysi i biedy na Ukrainie, i braku pieniędzy, środków finansowych dla emerytów do wpłacania pieniędzy. A tutaj mamy tego typu działania. No, co dalej ten artykuł mówi? Zarówno prezydent, jak i jego współpracownicy przedstawiali niedawne zwolnienia najwyższych urzędników, zwłaszcza Iwana Bakanowa, byłego szefa Służby Bezpieczeństwa Państwowego, w lipcu 2022 roku jako dowód ich wysiłków na rzecz rozprawienia się z łapówkami. Funkcjonariusze bezpieczeństwa twierdzą, że obecne śledztwo sięga sierpnia 2022 roku, kiedy urzędnicy podpisali kontrakt na pociski artyleryjskie o wartości 1,5 miliarda hrywien, 39,6 miliona dolarów, z lwowską firmą zbrojeniową Arsenal. Po otrzymaniu zapłaty pracownicy firmy mieli przekazać środki zarejestrowanej za granicą firmie, która następnie miała dostarczać amunicję na Ukrainę. Jednak towary nigdy nie zostały dostarczone, a pieniądze zostały przesłane na różne konta na Ukrainie i na Bałkanach, twierdzą śledczy. Czyli pranie pieniędzy, fałszowanie, oszustwa, wykorzystywanie biednych ludzi, mordowanie, zabijanie ludzi na froncie, żeby inni się mogli bogacić. Taka jest ta wojna na Ukrainie. Tak można by z tego artykułu wnioskować. Prokurator generalny Ukrainy twierdzi, że środki zostały już skonfiskowane i zostaną zwrócone do budżetu obronnego kraju.
No właśnie, dzieje się tam ciekawie, różne są tematy. Chciałem taki jeden pogląd właśnie ze strony amerykańskiej, która do tej pory była bardzo bezkrytyczna, jeśli chodzi o wojnę między Ukrainą a Rosją, a teraz coraz bardziej oczy się otwierają i jakbyśmy mogli to powiedzieć, spodnie opadają i coś się ukazuje, prawda? Jest powiedzenie na to. Na łamach tutaj naszego kanału nie będę używał takich słów. Proszę Państwa, artykuł cały, cała ta informacja przekazana przez CF. Link do tego artykułu jest pod tym materiałem. Życzę Państwu miłego czasu przez te 2 tygodnie i za 2 tygodnie, jak wszystko będzie w porządku, usłyszymy się ponownie. Do zobaczenia, do usłyszenia.